Dzień dobry Państwu, spotykamy się dzisiaj ponownie z Agnieszką Dawidowicz i będziemy dzisiaj kontynuować naszą opowieść o wielkich arkanach Tarota.
Dzień dobry.
Zaczniemy może od Wisielca.
Dzisiaj będę Państwu opowiadać o wisielcu. Poprzednio mówiliśmy o sprawiedliwości. Wisielec jest to takie, można powiedzieć, trudne doświadczenie dla głupca, dlatego, bo on musi spojrzeć na świat zupełnie z innej strony, z perspektywy kogoś powieszonego. Jest to karta dlatego trudna, bo pokazuje nam jakby taką ucieczkę od tego, co mamy, od świata materialnego, od tej rzeczywistości i takie wejście w stan wyobraźni, fantazji, innej rzeczywistości. Taką archetypową postacią dla wisielca jest Bóg Odyn, nordycki Bóg, możesz sobie tutaj zobaczyć. On wisi na świętym jesionie Yggdrasil i doznaje w szamańskiej wizji, dostaje jakby, tak można powiedzieć, wizji na temat run. Ważnym elementem też jest Ankh, czyli po prostu egipski krzyż życia. On się pojawia w karcie Tarota Crowleya, w tarocie Tota. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób boi się kart, szczególnie boi się tej karty śmierci. Ona może wywoływać taką grozę. Ludzie myślą, że jak wyciągną kartę śmierci, to boją się, że umrą. A tak naprawdę to tylko nie o to chodzi. Śmierć jest regeneracją, jest doświadczeniem, jest transformacją dla głupca, jest przejściem w zupełnie inny wymiar, wejściem do mrocznego Elizjum, do innego wymiaru. Już tak naprawdę w ogóle w dawnych różnych misteryjnych religiach, również też w zakonach magicznych i zakonach wolnomularskich, praktyka medytacyjna z czaszką była bardzo ważna. I tutaj głupiec, jakie jest jego doświadczenie? Transformacja, przemiana samego siebie, przełamanie lęku, przełamanie wszystkich barier, któremu towarzyszy śmierć, pogodzenie się z tym, że jesteśmy jako istoty ludzkie śmiertelni. A w ogóle śmierć była bardzo popularnym przedstawieniem w sztuce średniowiecza i renesansu. Tu widzimy triumf śmierci. W ogóle śmierć to było te memento mori, czyli pamiętaj, że umrzesz. Miały te wyobrażenia taką funkcję nieco moralizatorską, po to, żeby też człowieka troszeczkę nastraszyć, że jeśli on się nie ukorzy i nie pójdzie do kościoła, nie zacznie się modlić, to może widzieć, co go czeka. Śmierć i brak możliwości powrotu. Więc też troszeczkę na tym bazowały religie. W ogóle wszyscy użytkownicy kart Tarota, ci, co się boją karty, ci, co się nie boją, jak patrząc na ten arkan, warto, żeby sobie zadali jedno pytanie.
Czy jest coś, czego tak bardzo chcą i tak bardzo muszą mieć, że oni by wszystko poświęcili, żeby to mieć? Gwiazda pokazuje taki stan artystycznego natchnienia. Jest to karta w ogóle bardzo ważna dla artystów, dla wszystkich twórców, bo ona jakby wprowadza człowieka w stan takiego, że my jesteśmy szczęśliwi po tym, jak coś stworzyliśmy, czy coś namalowaliśmy, czy napisaliśmy, czy nagraliśmy jakiś utwór muzyczny, to czujemy się przepełnieni energią. Bardzo piękna, jedna z najpiękniejszych i najprzyjemniejszych kart Tarota. Ona zawsze symbolizuje jasność, blask, spotkanie się z Bogiem, spotkanie się swoim wewnętrznym ja. Więc jest to takie ciepłe i piękne doświadczenie. Tutaj głupiec odpoczywa, jakby doznaje takiej iluminacji. Tutaj w ogóle jak na kartach starych często widzimy dzieci, tak? Dzieci, małe dzieci dwóch bliźniaków albo jedno dziecko, które trzyma słońce. Bardzo pięknie też przedstawił Frida Harris, czyli autorka Tarota Tota, przedstawiła właśnie te dwoje dzieci tańczących, czerpiących energię ze słońca. No i tu mamy właśnie połączenie się ze światłem, z boskością, ze światłem, z Bogiem. Powiem tak, ezoterycy rosyjscy nazywają tarota zwierciadłem duszy. Uważam, że jest piękne. Można się przejrzeć w kartach tak jak w lustrze. I prawdopodobnie ludzie boją się kart, bo widzą tam swoje pewne lęki, zmory, których się sami boją. Obrazy tarota wyzwalają w nich ten lęk. Ale to nie jest tak, że oni mają jakby się bać. Tylko warto by było, żeby poszli tą ścieżką, żeby zobaczyli, czego tak naprawdę się boją. Rozpoznali ten swój lęk. Diabeł nie jest po to, żeby straszyć albo postać śmierci. To jest po to, żeby się właśnie przetransformować. Ale z drugiej strony też, jeśli ktoś się bardzo boi, to nie można na siłę kogoś zmusić, żeby osoba medytowała czy zajmowała się tarotem. Jak się boi, no to może to jeszcze nie jest ten moment dobry do tego. Też nie można tego robić na siłę. Chodzi o to, żeby zrobić to bardziej świadomie. Ale z tym lękiem to coś jest zawsze podejrzane, ja tak czuję, że człowiek się czegoś boi, nie chce się do czegoś przyznać, do tego, co tak naprawdę sam ma w sobie i tego nie przerobił.